I will follow you, follow you down.
Hejka kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. W niedzielę jest fajnie, dzisiaj jesteśmy w lesie z mamą. Właśnie przyszłyśmy sobie do naszego tutaj lasku. Robimy sobie właśnie taki fajny spacer niedzielny. Mamy jeszcze śnieg. Zobaczcie, jest mało, ale ważne, że jest. No i właśnie mówię, odezwę się do Was dzisiaj, bo tak fajnie, miło w tym lesie. I zachęcam Was też do ruchu na świeżym powietrzu. Zachęca też serdecznie zawsze Asia z kanału Prawie Idealna. Pozdrawiam serdecznie, Asia, Asiu. I no i co? I do, odezwę się do Was później. Zobaczymy, co będę chciała coś dla Was fajnego jeszcze nagrać. No ale na razie się witam z Wami z lasu. Witam Was, kochani, ponownie. Byłyśmy z mamą właśnie na spacerze, tak jak zauważyłyście, w lesie. Bardzo fajną pogodę mamy. I tak pomyślałyśmy, że właśnie chyba nagramy Q and A. I ja zerknęłam sobie na to Q and A właśnie u Ani z kanału Dekretka jeden. Pozdrawiam serdecznie Anię, chociaż Ania mnie na pewno nie ogląda. No ale cóż, miłe słowo jest zawsze wskazane. No i właśnie pomyślałam, że sobie nagramy taki tak i to jest tak pod tytułem tak z mamą, czyli mam tak. Okej, no to będziemy lecieć. Mamy dziesięć pytań i tak na spokojnie może zaczniemy. No dobra, mamuś, jesteś gotowa?
<laughs> No powiedzmy.
No dobra, fajnie. No dobrze, no to tak, może pierwsze pytanie. Co lubiłam robić, jak byłam mała?
Ojej, jak byłaś mała, jestem w ogóle mamą, Grażyna.
<laughs> Fajnie.
<laughs> Zawsze, z tego co pamiętam, to byłaś bardzo profesjonalna, nie lubiłaś się brudzić, zawsze czyścioszka taka, dbałaś o wygląd, czystość. Czy byliśmy pod namiotem, to zawsze ustawiałaś krzesełka dookoła stolika. I w namiocie, i w domu też wszędzie musiał być porządek, ład i wszędzie czystość, wykrochmalony kołnierzyczek. <laughs> Zawsze przywiązywałaś wagę do czystości, do wyglądu.
No fajnie, to czyli słuchajcie, chodzący ideał i pedantka. Mam to chyba do, aż normalnie do teraz, do tego momentu. Cały czas mnie to prześladuje, że muszę mieć zawsze wszystko poukładane, porządek musi być. Nawet mój partner, jeżeli coś, już wspominałam kiedyś w filmikach, że jeżeli coś gdzieś przestawi, to ja po prostu muszę iść i postawić to tak, żeby było tak, jak ja zawsze to ustawiam i po mojemu. No dobra, następne pytanie. Co my, drugie, co myślisz o moim kręceniu filmików na YouTube?
No to kręcenie tych filmików, sądzę, że jesteś faktycznie, pokazujesz, że jaka jesteś szczera, otwarta, bardzo, że chcesz uwidocznić swoją osobowość. Zawsze lubiłaś <laughs> pomagać, wspierać innych, potrzebujących, dlatego te filmiki dają dowód na to, jak jesteś oddana dla innych i, i one są dowodem na to po prostu, sądzę.
O, fajnie, miło. Fajnie, bo wiecie co, przy tym Q and A trochę się o mnie dowiecie, bo tak kiedyś tam nagrywałam takie Q and A chyba z ogrodu w Irlandii, ale to były takie chyba ogólne też pytania i takie, a tutaj to właśnie mama odpowiada i teraz i po prostu i wiecie, i to jest najbliższa osoba i będziecie wiedzieć w końcu, jaka ja jestem. No dobra, następne pytanko, czy nauczyłaś się czegoś ode mnie, jeżeli chodzi o makijaż? Zobaczymy, co tutaj mama wymyśli ciekawego. <laughs>
No, według mnie to robisz to bardzo dokładnie, z dużym sercem, profesjonalnie, chcę się patrzeć na to bez końca. Bardzo mi się podoba, jak rozświetlasz te policzki, swoją twarz, promienieje wówczas i uczy mnie to, jak sama powinnam to też dbać o to i dodaje blasku i odmładza zarazem bardzo.
Fajnie. I też lubimy z mamą, ja dzisiaj mam tak lekko błyszczyk, a mama ma właśnie taką fajną pomadkę, ale lubimy bardzo fajne, takie wspólne takie kolory, takie nieraz burgundu takiego, czy przy jesieni, w lato też mama też lubi błyszczyki, my lubimy też taki fajny kolor, ten róż, jak on się nazywa?
Wspólne kolory.
Taki fajny, co masz też sukienkę taką, mm, amarant taki właśnie, coś takiego, właśnie taki, taki nieostry róż, tylko taka głębia, taki podchodzący pod taki, no nie wiem jakby to powiedzieć, aż taki fiolecik, coś takiego i właśnie my lubimy takie kolory.
Amarant taki. Aż fiolecik.
Dobrze, fajnie. Następne pytanko. Gdybyś mogła zmienić moje imię, jakie imię byś wybrała?
No sądzę, że jest to, y, ponieważ Anetka była <laughs> pierwszym dzieckiem miłości, więc chciałam najładniejsze imię.
No.
Uważam, że jest to bardzo ładne imię, y, co bym nie zmieniła w ogóle na żadne inne, tym bardziej, że jakoś takie historyczne momenty, jak ślub brałam z mężem, to dali nam oprócz chleba i soli na weselu, można tak powiedzieć, też dzieci dawali na, na rękę i to była właśnie dziewczynka, która z rodziny, która miała imię Anetka. I taki zbieg okoliczności właśnie, nawet nie pomyślałam, że będziemy właśnie mieć córkę pierwszą o imieniu Aneta i to się tak akurat fajnie trafnie zbieg okoliczności.
O, złożyło.
Tak.
Bardzo fajna taka ciekawostka, nawet bym o tym nie pomyślała. Nigdy nie, nie wnikałam właśnie w takie coś, skąd ja mam po prostu takie imię Aneta. No nawet bym nie przypuszczała. No fajnie. Następne mamy piąte, tak?
Mhm.
Kiedy wychodzimy na miasto, gdzie spędzamy czas razem?
No, najczęściej jeździmy na lody, wypady do kawiarni też, też nad jezioro. Często robimy wypady na wspólne zakupy do second hand Verona.
Tak. Bo tak.
Się przyznam szczerze, że gdzie można jakąś perełkę, tak, i, i staramy się wspólnie doradzać, w czym nam jest dobrze, jaki kolor, jaki dekolt, <laughs> jaka długość.
Uwielbiamy. Tak. Tak, dokładnie.
No i to jest takie fajne, wspólne właśnie, tak, odreagowanie od trudnej rzeczywistości właśnie.
Spędzenie czasu, odreagowanie. Też lubimy, tak właśnie, i też lubimy z mamą wychodzić, bo my mieszkamy tutaj na takim fajnym osiedlu, gdzie mamy łąki i po lasom i mamy też las i chodzimy sobie właśnie fajnie zaczerpnąć tego świeżego powietrza, żeby się fajnie dotlenić, zrelaksować, żeby nie przebywać tylko cały czas w domu. Ja właśnie jak się staram zawsze przebywać, bo w Polsce to właśnie staramy się chodzić tak właśnie, no, po powietrzu, dotleniać się i tak jak mówiłam, miło spędzać czas razem. Dobra, następne pytanko to jest szóste. Jaką byś chciała mnie zobaczyć za dziesięć lat? Uhuhu.
Och, jest to rzeczywiście perspektywa do przodu, ale uważam, że mało zmienioną, ponieważ człowiek, no wiadomo, zmienia się z upływem lat, ale no, nie najważniejszy jest dokument PESEL, wiadomo jak człowiek się czuje, to jest najważniejsze, ale swoją urodą wiem, że będziesz zawsze młoda i piękna.
Tak, dokładnie. Och, chciałabym.
<laughs>
<laughs> No. Dobra, y, jakie są nasze najpiękniejsze chwile spędzone razem? No i tu w nawiasie w pamięci tak napisałam.
No, uważam, że zawsze te wspólne wypady, czy latem w basenie opalanie się, czy mamy swoje podwórko, czy nad jeziorko, czy nad rzekę, czy picie wspólnej kawy, opalanie się właśnie, no zimą też i w święta Bożego Narodzenia, wspólne spacery i robienie stroików, wspólne chwile, takie właśnie dekoracje świąteczne, ubieranie choinek, choinki.
Tak. Tak, fajne to jest. Dekoracje fajnie, świąteczne. Aha, przepraszam. O, ósme pytanie. Z czego jestem najbardziej, jesteś najbardziej dumna ze mnie?
No najbardziej to jestem dumna, że sobie dajesz radę w życiu, że właśnie zawsze masz pozytywne spojrzenie i nastawienie do różnych sytuacji, cieszysz się z najmniejszych rzeczy, co jest bardzo ważną cechą charakteru. No i te właśnie Potrafisz okazać swoje serce i miłość, starasz się realizować to, co lubisz, na przykład właśnie obecnie te nakręcanie tych filmików, bardzo cię to kręci, <laughs> można powiedzieć. No i podjęłaś też wyzwanie morsowania, jak i, i wcześniej
Morsowanko. Wyjazdy.
zjazdy na deskę snowboardową, te, też jest to bardzo takie ciekawe wyzwanie, no to mnie bardzo, jestem dumna z tego.
Tak. Ja kocham góry, w ogóle bardzo lubię, może góry, góry tak jak góry, ale ogólnie bardzo uwielbiam śnieg i bardzo właśnie takie sporty w, podczas zimowe, no to czy jazda na łyżwach, teraz nie mamy takich możliwości, bo nie ma takich mocnych mrozów, ale jeszcze pamiętam czasy, jak w podstawówce z tatą zawsze jeździliśmy, tutaj u nas jest taki zbiornik wodny, nazywa się Kępina i tam zawsze zjeżdżaliśmy właśnie, znaczy jeździliśmy na łyżwach, no i tak jak mama wspominała, nauczyłam się jeździć na desce. Chciałabym właśnie jeszcze to odnowić, w sensie deska stoi w garażu, cały sprzęt jest, spodnie, buty na deskę, deska, no i kurtka, wszystko jest, no ale no chciałabym właśnie wyjechać na, w te góry, ale no nie wiem, czy się jeszcze może kiedyś, no myślę, że się jeszcze uda, nigdy nie mów nigdy, o, albo nigdy nie mów nie, o, w ten sposób, tak będzie właśnie yy, najlepiej, o tak, bo no nie wiem, no może się uda, czy za rok, czy jeszcze za dwa lata, no nigdy, no po prostu yy, mam jeszcze, o, taką nadzieję, że jeszcze się uda wyjechać w te góry. Dobra. Yy, następne, yy, dziewiąte, jaki jest mój ideał mężczyzny? <laughs>
Ojej, jaki jest mój, to ja wiem, ale jaki twój? No myślę, że o bogatym wnętrzu bardzo, dobry, ciepły, troskliwy, opiekuńczy, z poczuciem humoru, no i przystojny, myślę, że też.
Tak. Też, no.
No i obecny twój partner Marcinek, myślę, że jest twoim oczekiwaniem, spełnieniem twoich oczekiwań, ponieważ jest bardzo ciepły, troskliwy, otwarty, z nami dużo rozmawia też, no i jest opiekuńczy, jest skromny przy tym, także ma bardzo ciekawe wnętrze, no i, i wygląd też daje, jak to widać na załączonym obrazku, że też jest przystojny.
Tak. Tak, <laughs> no, pozdrawiamy serdecznie Marcinka. <laughs> No, fajnie. I następne, ostatnie już pytanko, czy robiłam coś śmiesznego, gdy byłam małą dziewczynką? Kurczę, to już minęło tyle lat, Boże, ażby w ogóle człowiek nie pomyślał i właśnie tak się zastanawiałyśmy z mamą, co ja robiłam takiego śmiesznego w życiu.
<laughs> No powiedz. No wiem, że chodziłaś po drzewach, lubiłaś ustawiać chłopców też trochę, nieraz pacykowałaś ich.
No właśnie.
Nawet po budzie tutaj gdzieś zahaczałaś rajstopą, że ci się trochę tam zniszczyły.
Tak. Tak, do dzisiejszego czasu mam w ogóle bliznę na prawej nodze. Zahaczyłam się, weszłam na budę e, psa i właśnie tam był, ona była zrobiona z takiej blachy i wyobraźcie sobie, że właśnie jakoś się zadarłam, nie wiem co to było i miałam rajstopy i spódniczkę czy sukienkę i do dzisiaj mam taką bliznę, taki półksiężyc, po prostu e, wzięłam i rozwaliłam, znaczy rozwaliłam, tak rozcięłam sobie nogę na udzie. <laughs> To jest śmieszne naprawdę, no.
No także dziękuję bardzo. Anetka jest bardzo ciepłą i radosną, miłą córeczką <laughs> i myślę, że sprawia dużo radości też nie tylko dla nas, rodziców, ale i rodzeństwa, i otoczenia, i oglądających ją również.
<laughs> Dziękuję.
<laughs>
Mam nadzieję, że też tak myślicie. To były wszystkie właśnie pytania. Dziękujemy za, za czas poświęcony, że nam poświęcacie. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten tag. Dajcie znać w pytaniach, które tam pytanko Wam najbardziej wpadło, tak, z którego po prostu byłyście ciekawe czy ciekawi. No i co tam, kochani, będziemy kończyć. Pozdrawiamy Was serdecznie. Kto nie subskrybował mojego kanału, zapraszam serdecznie i trzymajcie się i przesyłamy buziaki dla Was. Pa i yy, no i do następnego. Pa!
Pa! <laughs>